Projekt GUST został zainicjowany dopiero w październiku dwa tysiące piętnastego roku, a już po dziewięciu miesiącach okazał się wielkim objawieniem. Wygrał International Small Wind Turbine Contest, a to za sprawą małej, bezpiecznej turbiny wiatrowej przystosowanej do adaptacji w terenie zurbanizowanym.
Miałem akurat styczność z grupą uzdolnionych studentów, z których udało się w odpowiednim czasie, szybkim, <laughs> zbudować zespół i wystartować w konkursie. Więc to nie było nic aż tak planowanego, raczej spontaniczna inicjatywa, ale jednak poparta jakąś wiedzą i e, doświadczeniem, które mamy w instytucie.
Nasza turbina przede wszystkim osiągnęła największą moc ze wszystkich. Było to około pięćset pięćdziesiąt watów przy prędkości dwunastu metrów na sekundę, która była tą największą prędkością mierzoną. Ponadto dysponowaliśmy dwoma systemami, systemami bezpieczeństwa, które również były punktowane. Po pierwsze był to hamulec mechaniczny, zwykły rowerowy hamulec hamujący turbinę, a drugi, drugim sposobem hamowania turbiny był, było zwieranie uzwojenia generatora.
Pierwszymi krokami zawsze jest dobór odpowiednich profili aerodynamicznych, dlatego że to z nich skonstruowana jest łopata turbiny wiatrowej, tak aby miały optymalne parametry do pracy. Nie wszystkie profile aerodynamiczne, które na przykład mogą być wykorzystane w dużych turbinach wiatrowych, są odpowiednie dla małych turbin wiatrowych. Trzeba było zatem zacząć od wytypowania odpowiednich profili aerodynamicznych o odpowiednich parametrach. Następnie takie profile aerodynamiczne ustawia się w odpowiedni sposób geometryczny. W odpowiedni sposób dobiera się również grubości takiej łopaty. No i zadbać należy również o mechanikę.
Zajmowałem się zaprojektowaniem turbiny w trzy D, kwestiami doboru hamulca, wszystkimi kwestiami związanymi z mocowaniem urządzeń w turbinie, z łożyskowaniem turbiny, wałem.
Też pomogło takie rzeczy trochę bardziej poboczne, jak choćby opomiarowanie naszej turbiny. Mieliśmy czujniki napięcia, czy czujniki prądu, które wychodziły z naszej turbiny. Mieliśmy czujniki stanu akumulatorów oraz czujniki prędkości obrotowej maszyny. Inne zespoły tego nie miały.
GUST, Generative Urban Small Turbine, tworzą studenci, doktoranci, a nawet zdolny licealista. Chociaż projekt podlega pod koło energetyków na Wydziale Mechanicznym, angażuje także studentów z kilku innych wydziałów. Czy energetyka wiatrowa w Polsce ma sens? Młodzi naukowcy rozwiewają wątpliwości.
Jednym z powodów, dlaczego turbiny wiatrowe małej mocy nie są głównym źródłem produkcji energii z odnawialnych źródeł energii w Polsce, ze względu na to, że ich cena jest zbyt wysoka, więc W momencie, kiedy uda się obniżyć tą cenę do poziomu akceptowalnego przez Kowalskiego, to będą konkurencją dla paneli fotowoltaicznych.
Staramy się zapełnić tą niszę, tą niszę, na którą tak naprawdę możemy odpowiedzieć, dlatego że te warunki wieczności istnieją.
Nasza turbina może stać nie tylko na obszarach, które mają, są, są bardzo wietrznymi obszarami. Możemy ją postawić w terenach zurbanizowanych i, i będzie ona pracowała przy dużo mniejszych prędkościach wiatru.
Jesteśmy w stanie zaspokoić większą część potrzeb takiego typowego gospodarstwa domowego właśnie z jednej czy, czy kilku turbin wiatrowych.
Mamy też możliwości i pomysły na to, jak redukować koszt produkcji, jak opracować komponenty i elementy konstrukcji, które wpłynęłyby realnie na cenę, a może i też na moc.
Myślimy już o tym, że gdzieś za kilka lat moglibyśmy jednak maszynę wprowadzić na rynek. Chcielibyśmy te koszty obniżyć, tak aby była ona konkurencyjna i żebyśmy mogli jeszcze odnieść sukces nie tylko na konkursie, ale również na rynku.
Sukces i potencjał twórczy gustu nie podlega dyskusji. A dlaczego warto być naukowcem?
Warto być naukowcem, ponieważ każdego dnia spotykamy inne wyzwanie, z którym musimy sobie poradzić i wpływamy na to, jak kształtuje się świat.
Ma się okazję do pracy z wspaniałymi ludźmi, którzy również mnie motywują, ze studentami, z doktorantami, z współpracownikami i no, daje to też jakąś siłę do, do kontynuacji pracy, do, do tego, żeby coś wspólnie stworzyć.
W tej pracy żaden dzień się nie powtórzy.
Praca naukowca polega głównie na tym, aby zagospodarować sobie swój własny czas w sposób ciekawy, kreatywny i przecierać nowe ścieżki.